Długa droga przed Grecją.
Ja nie sądzę, aby Grecy mogli cały czas żyć na kroplówce.
Jest gaz, dużo gazu.
Potrzebne jest rozkręcenie tego wydobycia. Nie wydaje mi się, żebyśmy zostali taką, takim Gazpromem Europy.
Centralny w ciemnościach.
Jeżeli tylko w toalecie. Nie ma informacji.
Wakacje z remontami.
Tam, gdzie droga ekspresowa czy autostrada przecina drogę krajową, tam zawsze będą występowały utrudnienia.
W chorym kraju to już się nie da jeździć.
Wydarzenia rozbudowany PiS duchowny pojawił się w Brukseli i oświadczył: Polska to państwo totalitarne, w którym od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nie rządzą Polacy. Oburzenia nie kryją politycy P O. Jeden z nich nazwał redemptorystę człowiekiem, który wiarą zajmuje się tylko wtedy, gdy może na tym zarobić. Występ duchownego skrytykował nawet szef frakcji konserwatystów, do której w Parlamencie Europejskim PiS należy. Tomasz Machała.
Wizyta w Brukseli to dla ojca Rydzyka wizyta w mieście, które uważa za miejsce wielkiego zła. Wczoraj uznał jednak, że w Polsce dzieje się zło większe i poinformował o tym Parlament Europejski.
Wszem i wobec obwieszcza, że jego kraj nie jest krajem demokratycznym i rządzą tam jacyś ludzie, którzy nie wiadomo jakiego są pochodzenia.
Tadeusz Rydzyk na spotkaniu o źródłach geotermalnych w Brukseli mówił, że w Polsce nie rządzą już Polacy.
Gdy ja żyję w czasach komunizmu, nie mieliśmy takich problemów jak teraz. To jesteśmy wykluczani, dyskryminowani, to jest totalitaryzm. Ja nie żartuję.
Prawo i Sprawiedliwość razem z Tadeuszem Rydzykiem postanawiają opluć państwo polskie.
Dyrektor Radia Maryja obrażał też byłą komisarz, obecnie europoseł Danutę Hübner.
Pani komisarz Jurka Umowa. Pani generał.
Używa wulgaryzmów, obraża po prostu również Rzeczpospolitą, odmawiając jej suwerenności.
Użył bezpieczeństwa. No.
Spotkanie zorganizowało i opłaciło PiS.
Nie słyszałem tej wypowiedzi, nie byłem, powtarzam, nie, nie słyszałem tej wypowiedzi. A o to proszę pytać ojca Rydzyka. PiS po raz kolejny udowadnia, że jest partią jednego tematu i jednego środowiska, że tyle razy próbowało się odkleić od ojca Rydzyka, ale zawsze ten ojciec Rydzyk jest z tą partią.
Przeciwko wizycie dyrektora Rydzyka na piśmie protestuje Platforma.
Nie byłem ani informowany, ani żadne takie wiadomości do mnie wcześniej nie dotarły.
Tadeusz Rydzyk nie jest pierwszym i jedynym zaproszonym przez PiS do Brukseli Polakiem, który jedzie tam ostrzegać przed Donaldem Tuskiem.
Dziś robił to współautor filmu Anity Gargas o Smoleńsku.
Władza prezentuje czy proponuje knebel i zmowę milczenia. Któregoś dnia możemy nie poznać własnego państwa. Możemy obudzić się w państwie, które nie będzie już polskim państwem.
W podobnym tonie w Polsce już od miesięcy mówi Jarosław Kaczyński.
Paniczny strach Platformy Obywatelskiej przed przegranymi wyborami prowadzi już tych panów do metod z czasów komunistycznych. To nie w Polsce, a w Związku Sowieckim.
A ta jaki łeb jak bizon.
Bo to są właśnie tego rodzaju metody.
Z tą oczywiście różnicą, że w komunizmie władza nie puszczała do Brukseli. Sam ojciec Rydzyk opinii o Polsce w Brukseli nie zepsuje. Gorsze jest to rosnące przekonanie Prawa i Sprawiedliwości, że Polska jest już prawie krajem totalitarnym, prawie Białorusią. Tomasz Machała, Wydarzenia.
A w wydarzeniu